Cześć moi drodzy widzowie. Tutaj oczywiście razem z Mroźną Stado, z moim znajomym,
Siemano, siemano.
obgadamy sobie odnośnie, bo pisałem wam na społeczności, że będzie właśnie odcinek odnośnie tej animacji, nie? Mm, więc właśnie o to właśnie jest. Jeśli się rozchodzi, kiedy te, ta animacja ma być, to nie wiem, kiedy ma być. Zresztą sami będziecie widzieli na kanale, kiedy ma być premiera, czy coś pełnego filmu. Ale z tego, co ja wiem, to trailer oficjalny jest już na pewno jest prawie skończony, ale będzie premiera na tym kanale, którym oglądacie, będzie trzydziestego listopada, czyli w moje urodziny, które osoby wrócą z kościoła na spokojnie i będą sobie mogły obejrzeć. A o której godzinie będzie ta premiera? Jeszcze nie wiem, zresztą zobaczę, kiedy ustawię. Kiedy ma być. No. I tak to łącznie ogólnie, moi kochani, to by było tyle z tego odcinka. Chyba że chce kolega jeszcze coś dodać od siebie. Jeśli będzie planował kiedyś też swoją animację, to mogę bez problemu zrobić. I kurde, zrobimy taki duet, że sobie nie będziecie w szoku, jak ta moja animacja jeszcze, która nie wystartowała oczywiście, nie? Która jest w trakcie, to zresztą raz chyba taki short się pojawił, taki trailer, ale to nieoficjalny był. Taka to była koncepcja, co zresztą zaraz ci pokażę tu na ekranie screen, czy kawałek fragmentu z tamtego, ale zresztą screen będzie.
Dobra, co ja miałem powiedzieć? Mam kilka ogłoszeń parafialnych, ale to nie chodzi o animację, ale o inne duperele, ale powiem tak. Ludzi będzie miesiącem czegoś nowego, bo Zapo- Wojan zapowiedział, że w grudniu pojawią się nowe smaki wojanków. W tym grudniu. Prawdopodobnie. A od pierwszego grudnia wraca druga część sezonu szóstego Miraculum na Disney Channel. Co ogląda, ten ogląda. No i co jeszcze? Co do animacji, nie wiem.
Nie wiem.
I co będzie w nowy rok? Półfinał o, o Mistrzostwa Świata.
Krótka piłka. Jak przegramy, to chlejemy, jak wygramy, to chlejemy.
No to byłem ja, mister King kropka p l oraz Mroźne Stado. No to to by było.
No ja, ja.
Jeszcze żywy.
Że to by było tyle.
Jeszcze siedzisz.
I mam nadzieję też, kochani, że będziecie na premierze, bo chcę, aby każdy był i dał obserwację na tej premierze, że ustawić jakby takie coś jak ustawienie o przypomnieniu premiery, kiedy ma być. Nawet jak wystartuje, żebyście se ustawili.
E, no, sorki, że przerywam, ale aktualnie masz osiemset osiemdziesiąt.
No i super. No i tak to, to by było już tyle z tego odcinka, kochani. No to cześć.